Cześć, witajcie w kolejnym odcinku zmagań z samosterem wiatrowym. Co dzisiaj? No, w międzyczasie udało mi się wystrugać takie jarzmo, w którym będzie siedział statecznik tutaj. Dlatego jest szczelina na 4 mm, żeby na ciasno wchodził ten statecznik. Będzie tutaj otwór, przez który przejdzie taki, no jak do bimini, sworzeń ze sprężynką i z takim łebkiem. On powinien tutaj tak, sprężyna go dociśnie i powinien tutaj ładnie trzymać i nie wyskakiwać. I to będzie metoda na szybką zmianę statecznika w razie potrzeby. Po prostu jeden ruch takiego sworznia, wypinamy stary, wkładamy nowy i taki patent powinien się sprawdzić do szybkiego serwisu. No dobra, ale to jest tylko górna część tego całego jarzma, która będzie tutaj i ona się tutaj będzie bujała. Natomiast trzeba jeszcze zrobić dużo rzeczy i dzisiaj mam zamiar po pierwsze podocinać ośki, czyli ten pręt ze stali nierdzewnej na długość, rurę ze stali nierdzewnej, rurkę, która również będzie tutaj nasadzona z kolei na ten pręt. No i tę rurkę planuję obudować tutaj od zewnątrz, tak żeby wypuścić w dół część tego jarzma. Po co w dół? Ano po to, żeby tutaj w jakiś sposób zorganizować miejsce na równowagę, czyli na obciążniki, bo statecznik swoje waży, więc musi tutaj być przeciwwaga na tyle duża, żeby środek ciężkości był poniżej linii obrotu, czyli żeby statecznik zawsze miał tendencję do powrotu do pionu. No i to i tak ambitne zadanie na dzisiaj. Zobaczymy, ile się z tego uda wykonać. Aha. Mniejsza, no ale trudno. Większa się ładuje. No, jednak się udało.
Jedną stronę możemy już skręcić na stałe, w sensie kontrę. 19 jednak. O, cyk. Dobra. Kontra siedzi mocno. Tak. I teraz patrzcie. Wjeżdża z jednej strony i z drugiej strony też będzie kontra, ale pomiędzy jeszcze będzie podkładka poliamidowa. No i oczywiście rurka. Mierzymy i tniemy rurkę. Przypominam ponownie, że wszystkie pomiary są wykonywane na tak zwane oko. Żeby się nikt nie czepiał, że tego nie mówiłem. Mamy to. Lekkie gładzenie. Dlatego wam nie pokażę. Dobra, rurka jeszcze ciepła, ale przymierzamy. Cyk. Podkładka. Rurka. Podkładka. I nakrętki. Dobra, i teraz tak, jest dużo luzu, ale to jest sprężyste. I mi się ta sprężystość podoba o tyle, że będzie sama odrobinę korygowała luz. Tutaj, o. Może troszkę za ciasno, o tak. Kręci się swobodnie. Pomiędzy rurką a prętem będzie jeszcze film smaru, więc będzie dobrze, będzie wystarczająco. Z drugiej strony druga kontra będzie. Jest ok. Zastanawiałem się, czy tutaj nie dawać również nakrętek i dopiero na nakrętkach ściskać, znaczy ograniczać te tuleje, ale chyba nie ma sensu. Taka konstrukcja powinna być już ok. Na tym to wszystko powinno się ładnie bujać. Dobra, a teraz trochę myślenia, co dalej. Dobra. Wykonamy sobie otworek póki co na sworzeń. Mam już oznaczony.
Wymienimy wiertło. Ja wiem, że to można by było i ręczną wiertarką, ale wiercąc stołową mam 100% pewności, że poszło to prosto. No dobra, 99,5, bo to jednak Parkside. Parkside jest firmą do zastosowań amatorskich, ale nieraz już podkreślałem, że według mnie jest naprawdę fajny. A tu kolejna maszyna z ich stajni, że tak powiem, czyli właśnie wiertarka stołowa, którą zaraz wam pokażę. A może akurat komuś się przyda taka wiedza, na ile to sprawne, na ile to dobrze działa. Dobra, na razie sama wysokość ustawiona. Teraz tak, tutaj łapa brudna, więc troszkę oczyścimy. O. Ustawiamy. Jest tutaj też laser. Wy tego pewnie nie widzicie, ale tutaj jest krzyżyk laserowy. Natomiast ja tak czy siak wolę ustawiać o w ten sposób, żeby sobie po prostu przymierzyć. Cyk. Tu wypada. Teraz łapiemy. Dociskamy łapą. Pyk. Jest dociśnięte. Na malutkich obrotach, no bo to drewno. Wiercimy. No i mamy to. Bardzo prosta robota, jak dla wiertarki stołowej to całe nic. Weszło tak. Wyszło tak, czyli jeszcze rozwiercimy z tej strony. Aj, pobrudziło. Ale no w środku troszeczkę, no bo to sklejka, no to troszkę powyłamywało, ale to się zaraz wyczyści. No i jak efekt? Zobaczmy. Myk. Działa. Zabezpieczone z jednej i z drugiej strony. Sprężynka pracuje. Myk. I wyciągamy. Super, o to chodziło. Kolejna rzecz odhaczona.
Teraz słuchajcie, odchodzą wycinanki. Ukośnica z nową piłą radzi sobie naprawdę fajnie. Trochę to źle odrysowałem i będę miał odpad. No ale trudno, niech już tak będzie. Będę wam zasłaniał, ale nie wiem, gdzie tę kamerę postawić niestety, sorry. To jest drugi element tego typu, bo jeden już jest. Był na miarę. No prawie idealnie się zgadzają. Nie musi być na 100% idealnie. Co ja w ogóle robię? <laughs> Otóż, widzicie? Widzicie. Otóż, to jest dalsza część jarzma, które się będzie całe bujało. Na to przychodzi, jeszcze nie. Na to przychodzi dystans z czwóreczki, z czwórki. Teraz tuleja, na to czwórka i to już jest praktycznie zlicowane z tą płaszczyzną i na to druga część jarzma. O taki sandwich, taka kanapka i ta tuleja będzie trzymana właśnie w ten sposób. Czy dobrze, czy niedobrze? Czas pokaże. Co dalej? Muszę jeszcze w to miejsce uzupełnić brak pomiędzy tą sklejką. Bo tutaj musi być taki sam dystans jak ten. Czyli muszę jeszcze wyciąć kawałek takiej grubości, czyli grube to jest chyba ósemka, czwórka i ósemka. A te oczywiście są tylko przykładowe ucięte czwórki. Rozmiar z tego wykroję to już widzę, że jest za wąskie. Więc będę musiał poprawić. Dobra. <clears throat> Ciachamy dalej. Dwie trójeczki. I teraz tak. Mam już... Tuleja wypadła. Mam już dwa krańcowe ograniczniki z ósemki. Mam dystanse, czyli tu trzy, tu czwóreczka. Pyk. Czwóreczka. Dobra. I teraz trzeba to zamknąć, czyli 8 i jeszcze 4. Powinno wskoczyć. O.
Kurde. Sklejki wskoczyły, tuleja wyskoczyła, tak? Ale wygląda na to, że jest. No i teraz to tylko podocinać i to wariactwo będzie się działo w środku. O matko. Więcej z tym roboty. Takie małe, takie pierdoły, takie docinanie właśnie strasznie dużo czasu zżera. Niestety generuje straszną ilość pyłu i prochu. A w takiej małej piwniczce to jest zabójstwo. Muszę uchylić trochę drzwi, żeby pooddychać świeżym powietrzem. Słuchajcie, z racji tego, że każdej sklejki osobno nie chce mi się po prostu docinać, bo to jest dużo czasu i mierzenia i różnych rzeczy. Chyba spróbuję to dociąć. No słuchajcie, wygląda to nieźle. Odrobinę może się skrzywił ten docisk od góry, ale to nie jest duży problem. Chyba jest fajnie. Chyba jest dobrze. Dobra, walczymy dalej. Dobra, stwierdziłem, że jednak muszę to do siebie złapać, żeby cokolwiek z tym dalej robić. Pierwsza sprawa, czy siedzi ciasno? Nie ciasno, siedzi luźno. Ale to nie przeszkadza, mi to nie przeszkadza, że to będzie luźno się działo. Ja myślę, że tutaj wręcz, jak już polakieruję wszystkie te elementy, to tutaj właduję jakąś piankę montażową, cokolwiek, co wypełni po prostu tę przestrzeń. Natomiast teraz tuleję wyciągam i to wszystko, o to i to będzie musiało zostać zeszlifowane. Chyba że tu udałoby się dociąć. Udałoby się. Próbujemy. O tak.
<clears throat> No i proszę. Dolna część prawie załatwiona. Reszta na szlifierce. Ale do tego zmienię wam kadr, żebyście widzieli. Witajcie w innym kadrze. Po pierwsze, tak, to co szumi to jest farelka, bo tu jest w piwnicy zimno, więc się dogrzewam. Po drugie, no teraz myślę, że będziecie widzieli, co tu się będzie wyprawiało, bo chcę to, to i to wyrównać. Zatem do dzieła. Wygląda to nieźle. Tu troszkę można dopieścić jeszcze. No ale to nie o to chodzi, żeby to było przeidealne. To ma po prostu działać. Tu już się zgromadził dosyć spory ciężar, więc teraz zrobimy fajny test. Mianowicie zmontujemy całość i zobaczymy, czy ten ciężar, który jest na dole, przypadkiem nie jest już wystarczający, żeby utrzymać pozycję pionową samego jarzma bez statecznika jeszcze. Dobra, zdajmy tę podkładkę, żeby się stało zadość wszystkiemu. Cyk. Wchodzimy. Tutaj druga podkładka. Ła, uciekło. No i to już nam coś mówi. O. To nam mówi, że nie. Że samo jarzmo jest cięższe niż to, co się tu na dole zgromadziło. No w sumie ma to sens. Widać, że więcej materiału jest na górze niż na dole. Zatem będę musiał zrobić coś, co dociąży tutaj dół. Mam już na to pomysł i waham się między dwiema opcjami. A w sumie powiem wam, o co chodzi, bo myślałem, że albo nawiercę otwór dziesiątką tutaj, tak żeby pręt gwintowany wszedł po prostu do środka i tyle, bo to nie będzie żadnych obciążeń przenosiło. I ten pręt będzie nakrętkami dociążany z jednej i z drugiej strony. Albo Zrobię kątownik dwukrotnie łamany, gdzie przykręcę ten kątownik tutaj, a w drugiej części kątownika, tej dalszej, że tak powiem, wywiercę otwór dziesiątką znowuż, czternastką na ten pręt, po to, żeby dokręcać nakrętki. No nie wiem, teraz jestem w trakcie rozważań, zobaczymy, co z tego wyjdzie, a coś zaraz wymyślę. Wybór padł jednak na aluminiowe płaskowniczki. Nie wiem, czy dobry, czy niedobry, ale tak, z takiego cienkiego zrobiłem już jeden prototyp. Wygląda to nieźle. Wygląda fajnie, bo tak, po przykręceniu tutaj jestem w stanie dwa pręty wprowadzić i dociążyć nakrętkami i to by naprawdę robiło wagę, ale to jest wąskie. Tam mam szerszy płaskownik, więc wygiąłem już pierwszy płaskownik. Teraz wyginam drugi. No i dobra, wygląda dobrze. Teraz otwory. Słuchajcie, trzy otworki. W te trzy otwory może wejść pręt, który przeznaczyłem właśnie na dociążenie, na balast. Dobra, pierwsze jest, teraz drugie. I tak. To niepotrzebne, ale teraz sprawdźmy. Pasuje? No pasuje. I zrobi to, co trzeba. I tu drugie, i tu drugie. Dobra. Chyba to zaraz przykręcę, bo jestem ciekaw, na ile to będzie działać dobrze. No dobra, kręcimy to. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, <clears throat> słuchajcie. Jest balast. Znaczy miejsce na balast. Jarzmo balastu, jakkolwiek by to zwał. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak pociąć pręt.
Słuchajcie, pozakręcałem śruby i nakrętki i zobaczymy, czy ten ciężar jest wystarczający, bo to jest clue całej sprawy. Zatem tuleja w środek, myk, oś bez podkładek na razie, ale o, oś i słuchajcie, troszkę siły muszę użyć, żeby wróciło, ale niewiele. Więc to, że niewiele siły muszę użyć, świadczy o tym, że tu wszędzie przyjdą jeszcze nakrętki. Ten ciężar zostanie zwiększony po to, żeby zrównoważyć skrzydło, które będzie jednak wysoko. Ono nie będzie ciężkie, ale będzie wysoko na tyle, żeby łapać ten moment przechylający. Więc na pewno dokręcę nakrętek więcej, ale no kurde, słuchajcie, jest już naprawdę dużo. Pomijam, że to jest ciężkie, bo naprawdę jest. Myślałem, że troszkę jednak lżejsze wyjdzie. No ale trudno. Jest ciężko, ale tutaj, o, może tak, żeby to było widać, dobrze, o, cyk. Rotor się obraca, a jarzmo statecznika się buja. I o to właśnie chodziło. Teraz jeszcze tak. Brakuje na pewno otworu, o tu, w tym miejscu, na linki, które będą wychylały się, które no, podczas wychylenia płata, czyli tego statecznika, będą ciągnęły za jarzmo tej części wodnej, czyli drugiej części samosteru wiatrowego. Dobra, to będziemy robić później. No a póki co konstrukcja wygląda tak. No trochę szalony pomysł, no nie? Nie ma takich schematów, nie ma tego typu wynalazków. To jest robione wszystko na czuja. Jeśli to zadziała, to będzie coś niesamowitego. No zobaczymy. Ja chcę to zrobić dla siebie, żeby to działało u mnie na mojej łódce. Ciekaw jestem, czy się w ogóle uda. Tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!